Ja muszę się widzieć, jak nagrywam, bo to wiecie, głupio tak nie widzieć się. Nie wiem, czy mnie dobrze widać, czy nie. Tu meble. Tutaj nie patrzmy na to, bo to mikrofon. Yy, <clears throat> tytuł was zaciekawi na pewno. Historia też jest zabawna, dość zabawna. W okularach, żeby był jakiś fajny prestiż. Nie, no żartuję. Historia jest zabawna, ponieważ w wieku dziesięciu lat faktycznie chciałem obejrzeć bodajże dziesięć, ja już tak nie mam pamięci do tych lat, czy osiem, czy dziesięć, ale powiedzmy dziesięć. Byłem młody i chciałem obejrzeć film, ale to nie było tak, jak myślicie, że, że se wrzuciłem płytę i to tak normalnie wrzuciłem se płytę czy coś. To nie było w ogóle na płycie, to było na V H S-ie, a historia yy, jest taka. Kiedyś jak mieszkaliśmy tam naprzeciwko, nie będę wam pokazywał, tam, czyli jak tutaj mieszkam, to naprzeciwko tu są trzy klatki, też tam mieszkaliśmy, to, to miałem stare wideo, no. Wideo na V H S-y, pamiętacie takie kasety, V H S się wkładało. I mówię do ojca, że chciałbym obejrzeć, bo mieliśmy tam nagraną Godzillę, tą amerykańską. Ja mówię do ojca, włącz mi Godzillę, ja chciałem sobie obejrzeć. Może miałem jedenaście lat, może dwanaście, no ale chciałem obejrzeć Godzillę. Godzillę amerykańską tą wersję, nie tą japońską, nie tą. I ojciec mi włącza Godzillę, znaczy włącza V H S-a, włącza film. Bodajże to była Godzilla, albo też mogło być Żołnierze z kosmosu, bo jest taki film, co oni na kosmos trafili, tam jakieś potwory były, ale no, wydaje mi się, że Godzilla amerykańska. Chciałem obejrzeć Godzillę amerykańską, mówię do ojca, włączaj mi Godzillę amerykańską, mówię, ja se obejrzę. Ojciec wychodzi, ja patrzę, mówię, o, jest ta moja kaseta, którą, którą, bo gdzieś ją zauważyłem tam w tych kasetach. Już, od, już wtedy knułem od, od paru dni, jak to obejrzeć. Jest tam jakaś kaseta, piszę na nim Rocco, jakiś tam Schifferidi czy Schifredi. Teraz to Schifredi chyba się mówi, teraz to wiem, bo człowiek młody to nie wiedział. Jakiś Rocco pisał. Mówię, no zobaczę, co to jest. Widzę gołe tam zdjęcia na tym. Mówię, o, włączę. Włączam kasetę. I mówię, włączam kasetę. Włączyłem. Parę sekund zobaczyłem. Nie zdążyli się nawet rozebrać. A tam ktoś wchodzi do domu. Mówię, o rany. Jak tu przełączyć tą kasetę? Mówię, tą Godzillę, żeby włączyć z powrotem. Szlak jasny by to trafił, mnie kasetę wciągnęło. I mówię, o chuj. Mówię, ściągnęło kasetę, wciągnęło kasetę znaczy. I, i, i taśma została w środku. No i, no i nawet jak to kaseta została, to ojciec mówi, czemu nie oglądasz Godzilli? Mówię, no to nie wiem, no to nie chcesz? Mówię, nie, nie chcę oglądać. I sprawdza, może coś się stało. Patrzy, nie mogę wyjąć kasety w ogóle.
I wyjął z urwaną taśmą, ale zobaczył, co to jest. I był tak... Nie wiem, czy był wkurzony, zapomniałem. Chyba może i był wkurzony. Na pewno mama się o tym nie dowiedziała, więc teraz się może dowiedzieć, jakby chciała obejrzeć. Jak będzie oglądać, to się dowie. Przepraszam, tak było. Nie wiem, czy ojciec by potwierdził, nie wiem, czy pamięta to, ale, ale no, ale tak było. To trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, materiałach, historiach, gotowaniach i wszystko, co będzie, to będzie. Trzymajcie się, pa pa! Hu, wow, wow, wow.